Witamy wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszam również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com.
Dzisiejszy odcinek jest y, odcinkiem takim wyjątkowym.
Tak, troszeczkę nietypowym.
Tak, nie będziemy prezentować żadnego sprzętu, gdyż chcielibyśmy naszych widzów zaskoczyć taką małą niespodzianką.
Tak, podziękować przede wszystkim za subskrypcję, bo to wiąże się z tym, że właśnie przekroczyliśmy tysiąc subskrybentów, taką liczbę.
Tak, subskrybentów
I chcielibyśmy tutaj podziękować i, i uczcić to.
wspólnie z Wami.
Tak, losując taki mały podarunek z naszej kolekcji.
Właśnie, i to będzie ten magnetofon. Jest on podpisany przez całą naszą czwórkę. Sony się podpisał tutaj w rogu.
Też Sonu się podpisał.
Yy, powiem może dlaczego ten magnetofon, bo w osiemdziesiątym czwartym roku yy, było to moje osobiście największe marzenie. Posiadać właśnie ten magnetofon. Tak bardzo mi się podobał. No wiadomo, jakie były nasze maje i inne. No były czarne i w zasadzie to byłoby na tyle. To był naprawdę, to było moje marzenie. Mamy go oczywiście w naszych zbiorach jeszcze ze trzy cztery sztuki. A tą kupiliśmy najświeższą. Zdobyliśmy teraz, jest najświeższa.
Jest to może, podam tutaj model Philips D osiemdziesiąt jeden trzydzieści cztery.
Tak, tak. Cztery. Zrobiłem mu mały serwis, ma wymienioną głowicę. Zresztą na końcu tego filmu będzie relacja z tej naprawy.
Hmm.
Co zostało wymienione, co zostało zrobione. Odbiera bardzo ładnie. Radyjko. Radyjko. No tutaj wiadomo, mamy słaby zasięg radiowy, więc proszę się tym nie sugerować. Magnetofon oczywiście też chodzi. Wymieniłem głowicę kasującą, bo była oczywiście pęknięta. Zresztą tak jak powiedziałem, można sobie obejrzeć film z tego. I chcielibyśmy właśnie zrobić takie małe losowanie.
Małe losowanie i właśnie poprosimy o maila.
Tak, tak.
Podaję adres info małpa wehikuł myślnik czasu kropka com. Oczywiście ten adres też pojawi się w opisie filmu.
Tak, tak. I prosilibyśmy, żeby w tym tytule, w tytule mailu, maila było słowo losowanie. To, to jest najważniejsze.
Losowanie. Audio Azyl losowanie.
Audio azyl losowanie.
Yy, oczywiście możecie napisać w-, swoją opinię, czy chcielibyście, aby takie stacjonarne muzeum też powstało. Co chcecie, możecie oczywiście w tym mailu napisać. Jeżeli yy, będziemy mogli, to najprawdopodobniej nawet umieścimy potem te maile może nawet na naszej stronie internetowej, wasze opinie na ten temat i tak dalej. Także najważniejszy jest w zasadzie sam, sam tytuł, temat, y, tego maila, żeby było audio azyl losowanie.
Tak.
No, magnetofon ten był, jest z roku osiemdziesiątego czwartego. Y, no, ja jadąc do Berlina w roku osiemdziesiątym, to był dokładnie osiemdziesiąty dziewiąty
Mhm.
i potem dziewięćdziesiąty rok, no nie mogłem już go nowego nabyć, bo już po prostu ich nie było. Dla mnie to było niewyobrażalne, że, y, nie produkują tak pięknego magnetofonu, że nie można go nowego już kupić. No, u nas w Polsce produkowano...
No byłeś troszeczkę przyzwyczajony do innej rzeczywistości.
Tak, tak, ta rzeczywistość była zupełnie inna. I powiem Wam szczerze, że tego modelu szukałem bardzo, bardzo długo później, zanim udało mi się go znaleźć po raz pierwszy, bo nie wiedziałem, tak szczerze mówiąc, jaki to był model, bo widziałem go raz czy dwa i potem niestety szukałem trochę w ciemno.
Ale to gdzie go widziałeś?
U mojego kolegi, mój kolega z klasy, byliśmy wtedy w szkole podstawowej i on, tata mu przywiózł właśnie z Niemiec go w osiemdziesiątym czwartym roku.
Czego? Aha, u kolegi. Mhm.
I to było dla mnie fascynujące, bardzo mi się podobało, że tak pięknie gra. Głowica taka tutaj właśnie pisze, że tu jest długowieczna, a nie tak jak te nasze polskie, które się regularnie niszczyły. Więc, y, no, jest to taka historia dla mnie z tym modelem, z tym magnetofonem bardzo, bardzo życiowa i, i dlatego postanowiłem, że jeżeli trafił mi się w tej chwili ten model, to właśnie go naprawimy i zrobimy losowanie z tego.
I komuś podarujemy. W podziękowaniu,
Podarujemy w podziękowaniu za to, że oglądacie nasz kanał, że
że nas wspieracie, motywujecie.
tak jest do tej pracy, że po prostu chce nam się, no szczerze mówiąc, codziennie te filmy prawie że kręcić i te, te sprzęty nasze tu ustawiać, wyciągać, wkładać, zdejmować, przywozić. Więc yy, mamy nadzieję oczywiście, że wiele osób weźmie udział może w tym losowaniu, a my za tydzień yy, w niedzielę też na wizji oczywiście zrobimy tutaj yy, losowanie i oczywiście od razu na wizji przekażemy yy, informację, kto wygrał i kto otrzyma ten magnetofon, oczywiście dobrze zapakowany przesyłką do rąk własnych.
Tak, no liczymy na to. Tak.
To by było chyba z naszej strony w tym odcinku wszystko. Cieszymy się bardzo na to losowanie.
Tak, pierwsze takie fajne losowanie, taki fajny pomysł, inicjatywa, myślę.
Ja, ja osobiście bardzo. Tak, i, i cieszyłbym się bardzo, gdyby ten magnetofon jednak do kogoś trafił. Dziękujemy oczywiście bardzo za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję. Zapraszamy na naszą stronę i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Do widzenia.
Tutaj mamy Philipsa, model D osiemdziesiąt jeden trzydzieści cztery, który był ostatnio w naszej poczekalni. Planuję go przeserwisować, bo tak jak mówiłem, bardzo lubię ten model. No, zaraz go rozbiorę, będziemy patrzeć co dalej. Sprzęt rozebrany, kilka śrubek, trzeba wypiąć też tutaj skalę. No i tutaj chciałem Wam pokazać właśnie ten problem z tą głowicą. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, może poświecę. O, ona jest po prostu pęknięta. Ta głowica kasująca za każdym razem pęka w tych modelach i trzeba ją po prostu wymienić. Nie ma innego wyjścia jak wymiana tej głowicy na nową. Na szczęście mam takie, zaraz wylutuję i będzie wszystko znowu ok. Tak, głowicę tutaj już wstawiłem nową. Zobaczcie, ktoś myślał, że ta głowica niszczy taśmę i wygiął tutaj te bolce w drugą stronę, bo nie wiedział, że ta głowica jest pęknięta i że to ona niszczy mu kasetę. I dlatego ten magnetofon został wyrzucony, bo po prostu uznano, że jest popsuty. Także to tutaj naprostuję raczej. Zobaczę, jak głowica wygląda, bo tu były bardzo ładne, dobre głowice wstawiane, więc raczej nie będę jej wymieniał, ale sprawdzę to jeszcze. Głowica wstawiona. Tutaj prowadzenie wyprostowane. Prędkość jeszcze ustawiłem. Także będę go pomału składał i zobaczę jeszcze całą resztę. Magnetofon złożyłem. Paska nawet nie wymieniam, bo widać, że ktoś już go wymienił. Tu brakowało w ogóle jednej śruby, więc myślę, że ktoś próbował coś tutaj robić. Wymienił pasek i to nie zadziałało i stąd jakby konsekwencje dalsze, które nastąpiły z jego, można powiedzieć krótko, eksterminacją. Ale teraz jeszcze wyciągnę tutaj tą resztkę głowicy, która tu leży. Wyczyszczę go całego. No i sprzęt powinien pięknie zadziałać. Zobaczę tylko, czy ustawienie głowicy jest dobre, bo tutaj jest właśnie śrubka do ustawiania głowicy. Ktoś ją właśnie powiększył, bo nie miał oczywiście prawidłowego śrubokręta. I stąd zniszczenie tego sprzętu niepotrzebne. No ale cóż, gdyby nie to, stałby może być jeszcze u kogoś na półce, a nie tutaj.
To wspaniały zespół pod muzycznym kątem.
Proszę bardzo, radyjko chodzi.
Dobre wiadomości.
Stereofonię łapie. No u nas jest trochę słaba ta, ten zasięg. Magnetofon działa, zaraz sprawdzę, czy nagrywa. No i oczywiście czy kasuje kasetę teraz. No wyczyszczę go jeszcze ładnie i w zasadzie będzie prawie gotowy. I tak oto sprzęt wymyty. Skalę podkleiłem. Jest ładnie prosta. Gra bardzo ładnie. Nagrywa również, sprawdziłem nagrywanie, odtwarzanie, czyli głowica kasująca też działa prawidłowo. To jest nasza torba z głowicami. Tyle mamy tych różnych głowic. No i tu ta uszkodzona oczywiście z brakującym kawałkiem, który tutaj znalazłem w środku. Idzie do wyrzucenia, bo z niej już nic nie będzie. A sam sprzęt pięknie gra. I mam pewien z nim pomysł i chyba ten pomysł zrealizujemy.